Kobiety przed świętami dostają wszystkie obowiązki świata. Nagle jesteśmy ogarniaczkami domu, sprzątaczkami, kucharkami, logistykami w zakupach i potrawach świątecznych. A przy tym wszystkim masz być spokojna, uśmiechnięta, wdzięczna i cieszyć się klimatem świąt. I wiesz, co mnie najbardziej w tym wszystkim wkurza? To, że to dzieje się automatycznie, że ty to masz po prostu ogarnąć, bo tak. To trochę tak, że wszyscy założyli, że przecież to normalne, że to ty zrobisz. No bo kto inny. A potem jest zdziwienie, że przed świętami mówisz, że jesteś zmęczona albo rozdrażniona, albo masz ochotę zamknąć się w łazience i udawać, że cię nie ma do końca roku. Ja chcę przekazać ci jedną bardzo ważną rzecz. To, że jesteś zmęczona przed świętami, nie znaczy, że jest z tobą coś nie tak. To znaczy, że za dużo jest na twojej głowie i że nikt za ciebie jej chociaż troszeczkę nie dźwiga. Święta naprawdę nie są po to, żebyś była wykończona jeszcze zanim się one zaczną, a wszyscy inni mieli ten klimat świąt. Nie musisz wszystkiego robić sama. Serio. Nie musisz mieć idealnie wysprzątanego domu. Święta i tak się odbędą. Serio, świat się nie zawali, jak oddelegujesz niektóre zadania swoim bliskim. Ktoś może zrobić zakupy, ktoś może posprzątać, ktoś może przygotować farsz do pierogów, a ty je polep, jeżeli to lubisz. Albo możesz kupić pierogi, albo zamówić takie, wiecie, gotowe, ręcznie robione z cateringu, albo przez jakąś panią. A ty możesz usiąść, odetchnąć i nie mieć poczucia winy. Święta to nie jest jakiś projekt, który ty musisz dowieść. To nie jest taka checklista, którą musisz spełnić w 100% sama. To nie jest egzamin z bycia idealną żoną, kobietą, kochanką, matką, córką, przyjaciółką i tak dalej. Nie jest. Po prostu nie jest. Mają być dni przyjemne też dla ciebie. Nie będę krzyczeć, ale dla ciebie też. <laughs> Ja o tym wszystkim napisałam książkę. Odetchnij, postaw na siebie, kiedy wszyscy czegoś od ciebie chcą. Jej premiera co prawda 14 stycznia 2026, ale już teraz możesz ją kupić w przedsprzedaży na stronie Empiku. I to jest książka dla kobiet, takich jak ja czy ty, zmęczonych, ale wciąż próbujących. Więc jeśli mogę ci coś życzyć na te święta, to na pewno nie perfekcji, tylko trochę więcej luzu, trochę mniej muszę, trochę więcej miejsca dla siebie. Jasne?